Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek przerabiania simów z gry, a dzisiaj zapraszam was na kontynuację poprzedniego odcinka, czyli Spencer Kim Lewisów, ale zabieramy się za Vivian dzisiaj, zabieramy się za Denisa i zabieramy się dzisiaj za Oliwię Kim Lewis. I znowu sorry, że jestem bez kamery, ale będę miała dzisiaj dużo pracy ogólnie, a bez kamery dużo szybciej się montuje odcinek, więc dzisiaj tak. Ale spokojnie, standardowo w tej serii też chcę, żeby kamera się pojawiała, bo ja w ogóle wolę odcinki z kamerą i jakoś tak mi się wydaje, że one, nie wiem, lepiej się ogląda. Ale dzisiaj zabieramy się właśnie za tych simów i powiem wam, że jeżeli chodzi o Denisa Kim oraz o Vivian Lewis, to wydaje mi się, że oni będą raczej w takim niewielkim stopniu przeze mnie przerabiani. W sensie tak, tutaj na pewno zrobię sobie tak, bo ja nie lubię, jak aż tak bardzo mam spłaszczone te profile, ale tak szczerze, z samych rysów wydają mi się naprawdę całkiem fajnie. Mało tego, wydaje mi się, że Vivian fajnie wygląda z tymi krótkimi włosami, tak samo chyba nawet ściętymi jak ma jej syn. Bardzo mi się to podoba i tutaj naprawdę jedynie co z nią zrobię, to prawdopodobnie zmienię jej oczy, bo nie lubię tych oczów z rzęsami i troszeczkę ją przybierzemy, chociaż jej ubranie też nie jest jakieś najgorsze. Także naprawdę, no powiem wam, jestem zaskoczona tym, że ci simowie tak wyglądają. No każdy z tych strojów jest spoko, nawet ta sukienka jest spoko, tylko trzeba jej zdjąć te rzeczy. No i tutaj dopasować, wydaje mi się, jakiś lepszy strój zimowy niż to, co się jej wylosowało. Także zaczniemy sobie może od Vivian Lewis, która jest simką rodzinną, jest wesoła oraz jest smakoszką i chce mieć dużą i szczęśliwą rodzinę. Jakoś w życiu bym nie pomyślała, ja myślałam, że to jest jakaś taka wredna baba, a tu się wydaje mi, że to jednak jest taka miła, starsza pani. I bardzo, bardzo mi się to spodobało. Tutaj zrobimy jej tak, zrobimy jej tak troszkę, damy jej na pewno oczy, w sensie damy jej na pewno rzęsy z detali skóry i zastanawiam się cały czas nad tym skinem. Ja mam tutaj takie skiny, które mają jej dodawać lat. I to jest między innymi na przykład to. I to ma tutaj, tak wiecie, nie? Coś modyfikować jeszcze, nie jakoś mocno, ale jednak tutaj właśnie tak podkreślać to. I może to jej tylko damy? Chociaż nie wiem, czy to jest nawet potrzebne. Jakoś naprawdę wygląda super. I do tego damy jej na przykład takie rzęsy, żeby tutaj nie przesadzać. Damy jej na pewno ładne oczy z soczewek, brązowe jakieś piękne. Mogą być te. No i myślę, że tutaj jest to całkiem spoko. Jeszcze troszkę bym z tymi ustami się pobawiła w takim kontekście, że zrobiłabym jej po prostu tak. No i kurczę, naprawdę spoko. Bardzo spoko. Totalnie nic więcej bym tutaj nie robiła. I lecimy dalej.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Moi drodzy, bardzo długo zastanawiałam się nad tym, jak ją ubrać i na początku, jak widzieliście, stwierdziłam, że będę jej dawać takie kolorowe kolczyki, jak miała, ale jednak stwierdziłam, że ona była dosyć elegancko ubrana i chciałabym utrzymać ten elegancki strój na niej, dlatego dostała tę marynarkę, która pochodzi bodajże z kitu koreańskiego i do tego dodałam jej spodnie CC, które to spodnie bardzo lubię i bardzo często wykorzystuję, ale pasowały mi do niej i pomyślałam sobie, że będą fajnie wyglądać, bo one są takie półeleganckie, a półcodzienne. Miałam jej nie zmieniać koloru włosów i fryzury, natomiast jak tak pomyślałam sobie, a sprawdzę, co tam mamy, kliknęłam te włosy i po prostu się zakochałam w nich i uważam, że wyglądają ślicznie. Natomiast pomyślałam sobie, że przecież możemy ją zafarbować, a dlaczego by nie? Mogłaby sobie włosy zafarbować, nie? Na czarny, bo jakoś wydaje mi się jeszcze taka sympatyczniejsza niż wydawała mi się wcześniej. Bardzo jestem zadowolona z tego, jak ją ubrałam i teraz przejdę do następnych strojów, a potem sobie pogadamy na temat tego, jak ona wygląda.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
I mamy już przerobioną całą Vivian. Już Wam opowiadam. Zmieniłam jej troszkę makijaż, ponieważ zauważyłam, że przepięknie jest jej w tej kresce, więc stwierdziłam, że być musi. Strój oficjalny jest bardzo dużym odwołaniem do tego, co ona już miała, ponieważ ja się zakochałam w tym kapeluszu, te rękawiczki i to wszystko. I stwierdziłam, że ja chcę jej dać w oficjalnym coś właśnie w podobnym stylu, bo było to tak piękne, mimo tego, że nie było piękne, ale było piękne. Fajny taki zestaw wymyślony i pomyślałam sobie, że jeżeli ja go zmienię diametralnie, no to wtedy niestety nie będzie to już takie samo, dlatego Vivian Lewis dostała ode mnie właśnie takie coś. Lecimy dalej. Strój sportowy jest niezmieniany, chyba jej ulubionym kolorem jest fioletowy. Piżama jest zmieniona w troszkę bardziej neutralny kolor, ponieważ ten jasno-różowy bardzo mi dawał po oczach i mnie denerwował. Strój imprezowy to jest zwykła, prosta sukienka, która pochodzi z dodatku z górą.
czyli wiejskiej sielanki. Strój kąpielowy prezentuje się tak, strój na gorącą pogodę, to jest to, w czym była wylosowana, ale po prostu zmieniłam jej buty. Jeszcze tak z modyfikowania figury to po prostu wyprostowałam jej kręgosłup, co też często z simą robię. A jeśli chodzi o jej strój zimowy, to prezentuje się tak. No ja jestem w niej zakochana, z przepiękną simką, naprawdę jestem w szoku. W ogóle jak ona wygląda, jak była młoda?
Lagar S-U-F.
No nie wiem, jak wyglądasz, bo masz skina, więc... Ojo, jaka piękna! No to jest po prostu, kochani, naprawdę przepiękna simka. Przepiękna. No i co ty tutaj masz? Członek rodziny? Nie, to był twój syn. Z tego, co pamiętam. Nic tutaj nie zmieniam. To był twój syn. A teraz lecimy sobie dalej. Matka, żona, członek rodziny, córka. Lecimy sobie teraz do Oliwii Kim Lewis. Albo nie, w sumie nie Oliwia, nie, Oliwia będziesz na koniec. Pójdziemy sobie teraz do Denisa Kim, bo teraz on jest chyba takim simem, którego musimy sobie ogarnąć. On jest simem schludnym, jest perfekcjonistą, jest simem uwielbiającym naturę on oraz chce mieć udany rodowód. Także cóż, mój drogi, lecimy z tobą. On mi przypomina Janusza Korwin-Mikkego, co jest dla mnie w tej chwili bardzo nieprzyjemnym skojarzeniem. <laughs> Naprawdę mi przypomina i ja takie, och, kurde no. Dlaczego? Jezu, ile tu mamy takich różnych zmarszczek, no ale dobrze, niech będzie. Szkoda, że nie możemy cię trochę wyprostować. W sensie skinem jakimś, ale dobrze, nie będziemy już kombinować. Lecę sobie z przerabianiem. No, teraz troszkę mniej tego Janusza Korwina-Mikkego mi przypomina, ale wciąż cały czas czuję ten vibe, najchętniej bym mu dała po prostu jakieś włosy, żeby tego nie widzieć. I nie wiem, bo jak mam wrażenie, że jak dam mu włosy, to właściwie to już nie będzie to ta sama postać, więc cały czas mam problem. Chyba że to jakoś przełknę. Może przełknę, może spróbuję, bo jakoś tak nie chcę mocno ingerować, bo tak jak wam powiedziałam, zarówno ona, jak i on bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają wyglądowo. Uważam, że są świetnie skonstruowanymi simami, przy których tak naprawdę nie ma co mocno kombinować z ich wyglądem. Może tylko ten garniaczek mu zmienimy na jakiś taki szary, bo ja nie jestem zwolennikiem brązowych. I właściwie buty, wszystko tutaj można byłoby mu zostawić. Też nie, no to takiego szarego to chyba nie takie, tylko powinny być czarne buty. Także tutaj naprawdę nie ma jakiejś dużej Nie ma jakiejś dużej kombinacji z nim, bo nawet i ten strój sportowy wygląda całkiem spoko. Przynajmniej, no właśnie ja tak myślę, ja tak czuję. Ja mam takie wrażenie, że właśnie to wszystko jest tutaj całkiem spoko. Piżama też widzę, jest okej. Możemy mu co najwyżej jakieś kapcie tutaj na nogi włożyć, żeby boso nie chodził sobie, w sensie na stopy, nie na nogi. O matko, i tutaj masz co? Tu masz strój imprezowy taki. O, co tu się dzieje? Dzieje się tu bardzo dużo, ale zaraz sobie też to wyedytujemy. To ci stąd usuniemy. Tutaj ci damy oczywiście jeszcze twoje oczy. I tutaj też. Ogólnie ja mam coś takiego, że jak mam simów z brązowymi oczami, to właściwie nawet nie widzę sensu im dawać soczewek. Bo jakoś mam wrażenie, że te soczewki nawet nie widać za bardzo. Więc tak myślę, że no, że to nie jest jakieś super istotne przy brązowych oczach akurat w Simsach. Czemu ty masz takie jasne tutaj? A gdzie są te twoje oczy? Nie, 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 mój drogi, masz mieć ciemne. No i lecimy sobie do tego imprezowego, bo tutaj <laughs> kojarzę zamysł. Nie żebym nie wiedziała, o co tutaj mogło chodzić, że to tak wygląda. Kojarzę, rozumiem, ale nie do końca jestem na tak z tym, więc ja go zmienię tak sobie po swojemu. Tutaj dodamy mu jakieś takie właśnie niebieskie spodnie. I mam już całość, więc chcę wam tutaj przedstawić co i jak. W ogóle powiem wam, że dzisiaj się chyba tak średnio czuję. Mam wrażenie, że mnie jakaś chyba choroba bierze. Tak jakoś tak zmęczona jestem. Kawę już praktycznie całą wypiłam, a dalej taka jestem jakaś nieogarnięta. Macie strój sportowy, tutaj strój do snu, macie strój imprezowy, strój kąpielowy, strój na ciepłą pogodę oraz strój na zimną pogodę. I słuchajcie, w poprzednim odcinku z nimi nie było CC, jeśli chodzi o naszą Alicję oraz Erika, ale rzeczy z Alicji i Eryka pokażę wam właśnie, podlinkuję wam tutaj w opisie tego filmu. Jeszcze wam pokrótce przedstawię, jak oni się prezentują, żebyście sobie mogli przypomnieć. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to zapraszam bardzo serdecznie, bo tam no nie będę teraz siłą rzeczy ich omawiać, ale CC do nich podlinkuję wam tutaj, żeby wszystko było razem w jednym odcinku, kiedy już mamy całość. I teraz pozostała nam tylko i wyłącznie nasza Oliwka. Oliwka jest tutaj głupkiem, w sensie to strasznie negatywnie brzmi, a tu bardziej chodzi chyba, że to jest taki żartowniś, taka psotnica albo coś w tym stylu. Przynajmniej ja to tak odbieram. Wszyscy pisaliście, że też w ogóle zapominacie o egzystencji tych simów. Jedynie co to ta Oliwia Kim Lewis się przyjaźni z waszymi simodziećmi. No coś jest w tym na rzeczy, muszę przyznać, bo u mnie jest to samo. Ta Oliwia bardzo często się gdzieś tam pojawiała i bardzo często miała jakieś takie dosyć przyjacielskie, jak na moje rozgrywki, relacje z moimi simami. Dodamy jej oczywiście skin, ma piękne, ciemne oczka też, więc też tutaj dodajemy.
Bardzo proszę i do tego lecimy z detalami skóry, jeszcze jakieś rzęsiki. Często pytacie o te rzęsy z detali skóry, dlaczego ja je mam, a wy macie w okularach. Kochani, po prostu nie pobraliście sobie wersji odpowiedniej, ponieważ rzęsy od Kijiko mają dwie wersje do pobrania. Jedna z tych wersji to jest właśnie wersja w okularach, a druga wersja to jest wersja w detalach skóry. Polecam sobie pobrać jedną i drugą. Ja najczęściej kojarzę z tych do detali skóry, ale wtedy niestety nie możemy sobie dawać pierścionków na dłonie simów, ale jest też wersja z okularami i ta wersja z okularami znowu powoduje, że nie można dawać sobie simom okularów. I mamy to! Olivia Spencer Kim Lewis skończona. Właściwie to jest Kim Lewis, nie Spencer Kim Lewis, no ale zakończona, zwykły sweterek, zwykłe dżinsy. Starałam się jakoś mocno też nie modyfikować, bo wcale nie miała najgorszych tych strojów. Ogólnie uważam, że jest prześliczną simeczką. Pięknie tutaj nam powychodziła. Jej strój sportowy zostawiłam, ponieważ ona miała te skarpetki takie dwie różne. Bardzo mi się to spodobało i stwierdziłam, że nie będę kombinować. Miała też tę koszulkę z tym potworem. Niech już sobie to ma. Piżama też została niezmieniona w sukience. Chyba tutaj coś jej tylko ściągałam skarpetki prawdopodobnie, bo ja nie lubię skarpetek do takich rzeczy. Strój na ciepłą pogodę jest też taki kolorowy, a strój na zimną pogodę prezentuje się tak. Także moi drodzy, Olivia Kim Lewis została zakończona. Ja Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Tak jak powiedziałam, linki do CC będą znajdować się tutaj, do wszystkich simów. Oczywiście to będą te linki, które uda mi się zlokalizować, bo też nie jestem w stanie czasami niektórych znaleźć. Wiecie jak to jest, no trzeba trochę posiedzieć, poszperać. Ja w sumie wykorzystuję do tego program też, żeby mi pomagał. Na pewno kojarzycie Try Importera do The Sims, także googluję, szukam, patrzę, ale no czasami nie wszystko jest w stanie on też znaleźć. W sensie nie wszystko da się wyszukać idealnie, więc co będzie, to będzie. Postaram się, żeby zawsze było ich jak najwięcej. Dziękuję, kochani, bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zostawiajcie subskrypcje, komentarze, łapki, dajcie znać, kogo z chęcią byście zobaczyli jako następnych simów w tej cyklu przerabiania tych postaci. Pamiętajcie proszę o tym cały czas, że to, co ja robię teraz tutaj na tych odcinkach, to jest przerabianie do moich rozgrywek. To nie są rzeczy, które będą udostępniane publicznie, to jest po prostu robione bardzo, bardzo pode mnie, gdzie ja sobie też pozwalam właśnie modyfikować wygląd tych simów. Także tyle. Cześć wszystkim!